Generalnie nie, myślę, że patrzeć możemy jeszcze wyżej, czy tam osiem, siedem, osiem jeszcze miejsca, które gdzieś tam e, są nie dużą przewagą nad nami, a w tej lidze wiadomo, że wszystko może się wydarzyć. No dziś mecz walki, jesteśmy szczęśliwi, że dźwignęliśmy to. E, niełatwy mecz, wiadomo, Katowice po ostatnich seriach zwycięstw i, i naprawdę grają dobrze, e, ale to my zostajemy zwycięzcy w tym, zwycięzcy w tym pojedynku. Cieszy się, cieszy to, że o tak późnej godzinie wytrwaliśmy i daliśmy radę to dźwignąć. Mega, mega dziękujemy kibicom, bo wiemy, że jutro większość osób ma rano do pracy i wspierali nas do samego końca. Tak jak pan powiedział, jest godzina dwudziesta czwarta i wszyscy są wymordowani, ale bez nich nie byłoby tak, e, by takiego ognia na boisku, jak był dzisiaj.
Myślę, że możemy być z siebie zadowoleni. Na pewno przyjeżdżaliśmy tutaj z myślą, że to będzie naprawdę ciężki mecz. E, mamy różne, różne swoje momenty, raz lepsze, raz gorsze. Dzisiaj był rzeczywiście lepszy ten moment nasz. E, zaczęliśmy dobrze, później trochę rzeczywiście spadliśmy z, z jakości. Fajnie, że wróciliśmy w czwartym secie, pokazaliśmy, że potrafimy się podnieść. E, to fajnie pokazuje właśnie drużynie, że, że możemy, mamy duże możliwości. E, tiebreak, biliśmy się jeden punkt za punkt tak naprawdę. E, gdzieś tam pojedyncze akcje, myślę, że na zagrywce Ślepsk był po prostu lepszy, e, bardziej taki chyba jakościowy. No i myślę, że to zadecydowało, czyli taka jakość myślę, że na, na zagrywce była.
E, najważniejsze jest to, że wygrywamy mecz. To jest klucz. E, trzeba powiedzieć, trzeba sobie powiedzieć e, szczerze, że e, mamy dobry okres u siebie, trzecia wygrana. Katowice też ostatnio miały e, dobre mecze, więc myślę, że ten mecz się mógł podobać. E, Po to tak jakby e, trenuję, e, po to tu jestem, tak, żeby Bartka wspierać na tyle, ile, ile umiem. E, Dzisiaj się ekstra udało. Jestem bardzo e, za, e, zadowolony z tego, że e, mi się udało pomóc, bo to jest dla mnie najważniejsze. E, Fantastyczny mecz, przede wszystkim e, ten tiebreak był naprawdę e, niesamowitym e, roller coasterem, dlatego że najpierw Katowice prowadziły dwoma, potem Ż- Żyga wszedł na serwis, e, my potem wyszliśmy na dwa e, punkty, e, potem mecz się bardzo wyrównał. Mój as w końcówce, w końcówce as Bartka i dzięki temu to my się cieszymy.